Ewa, mam takie pytanie, a nawet nie do końca ja, ponieważ jeden z naszych najwierniejszych fanów miał takie bardzo dziwne pytanie.
No. Okej. Słucham uważnie.
E, jakbyśmy poleciały w kosmos, tak jak już wspominałyśmy o takich podróżach w innym odcinku,
Mhm. Mhm.
to musiałybyśmy tam używać kremu z filtrem?
W sumie to nie jest takie głupie pytanie.
Czyli co? Pakujemy też S P F pięćdziesiąt? No.
I lecimy w kosmos, no.
Okej.
Dobra, zacznijmy od podstaw. Promieniowanie U V, czyli ultrafioletowe, to taka część światła słonecznego, której nie widzisz, ale twoja skóra bardzo dobrze ją czuje, dosłownie. Jest jak taki super tajny super ninja.
Że nie widzisz, ale giniesz.
No, trochę tak.
Okej, <laughs> okej. Generalnie mamy trzy typy, y, U V. Tak łopatologicznie. Mamy U V A, U V B i U V C.
Mhm.
A B C. Po prostu proste. U V A jest najłagodniejsze, ale bardzo głęboko przenika. U V B jest troszkę mocniejsze i to ono właśnie przede wszystkim powoduje poparzenia i uszkodzenia naszego D N A. U V C z kolei jest turbogroźne, ale na nasze szczęście nie jest w stanie przebić się przez naszą, e, atmosferę, a dokładniej przez warstwę ozonową.
Mhm. Czyli podsumowując, podczas chillu na plaży U V A robi Wam zmarszczki, U V B Was przypieka.
No w sumie to w skrócie tak, to, to, to tak, to generalnie tak. Ale oba są szkodliwe.
Nie, ale jednocześnie U V B, e, dzięki temu, że przenika głęboko w warstwy naszej skóry, odpowiada za syntezę witaminy D, a jak wiemy, witamina D jest kluczowa dla naszego organizmu, dla naszego układu odpornościowego, dla pracy naszych mięśni, dla regulacji poziomu cukru we krwi, e, czy chociażby dla naszego dobrego samopoczucia.
No tak, jakby temu się nie da zaprzeczyć, kompletnie. Ale równocześnie, tak jak Wam wspomniałam już wcześniej, U V B uszkadza nasze D N A, D N A naszych komórek, komórek skóry. I jest to bardzo prosta i szybka droga do nowotworów, na przykład do czerniaka.
U V A natomiast wcale nie jest takie mniej niebezpieczne, zwłaszcza dla nas kobiet.
Mm.
Dlatego, że ulubionym celem U V A jest kolagen i elastyna, czyli dwa białka, które występują w naszej skórze i to one odpowiadają za jej dobry, jędrny i bezzmarszczkowy wygląd.
Mm.
Pod wpływem U V A nasza skóra zaczyna wiotczeć, pojawiają się zmarszczki, no po prostu przyspieszamy sobie proces starzenia się na własne życzenie.
Czyli chcąc to podsumować, słonko jest super w wakacje, bo jest nam fajnie ciepło, jest przyjemnie. Synteza witaminy D.
Mhm.
Wszystko jest pięknie, ale równocześnie, równocześnie, ró-, równocześnie, jednocześnie sprzedaje nam raka skóry i zmarszczki.
No, no tak. Nie.
The sun is a deadly laser.
Ale przecież mamy sposoby na to, żeby się chronić przed U V. Bo możemy unikać słońca jak wampiry, nie wychodzić z domu, zapieczętować się w katakumbach i...
Jest to jakiś sposób. No.
No dokładnie. <laughs> Możemy też, yy, nie wiem, ubierać ubrania jakieś takie ochronne, być dosyć zakrytym. Mm, no wiecie, o co mi chodzi. Albo oczywiście możemy też skorzystać z całej szerokiej gamy kremów z filtrem S P F dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, cokolwiek tylko chcecie. Tylko w sumie co to S P F w ogóle oznacza?
E, S P F jest to skrót od Sun Protection Factor i mówi nam, e, on o tym, ile razy dłużej możemy być na słońcu bez poparzenia w porównaniu do tego, jakbyśmy wyszli na to słońce bez filtra. Czyli to absolutnie nie jest moc filtra, czyli że, y, S P F pięćdziesiąt to jest, nie wiem, kiedyś słyszałam teorię, że to działa, że to jest pięćdziesiąt procent ochrony przed słońcem.
Mhm. Tak, też coś tak, bo tak naivnie się o tym mówiło trochę.
Nie, tak, ale nie, to po prostu jest czas, w jakim możecie siedzieć. Czyli jeżeli mamy S P F trzydzieści, to pozwala on, on siedzieć Wam na słońcu trzydzieści razy dłużej, zanim Was poparzy, niż jakbyście tego filtra nie mieli, nie mieli. Ale to tylko teoria, dlatego że w praktyce skuteczność kremów zależy od bardzo, bardzo wielu czynników. E, przede wszystkim od ilości kremów, którą nałożymy, no bo jak nawalimy naraz całe jedno opakowanie kremu, a tylko taką cieniusieńką warstwę, no to to jest znacząca, <laughs> powiedziałabym, różnica.
Mhm. No to to jest różnica. To jest mega różnica.
Dodatkowo na pewno kojarzycie w Waszych aplikacjach, e, prognoza pogody na telefonie wyświetla Wam się indeks U V danego dnia, dlatego że w zależności od tego, ile mamy chmur w atmosferze, no to mamy różny pro-, e, procent rozpraszania promieni U V, które docierają do nas, e, w związku z czym też to słońce będzie mniej lub bardziej nas, e, opalać, parzyć i chcieć nam zrobić bubu.
Mhm. U V indeks. No.
Ale pamiętajcie, to, że są chmury, nie znaczy, że nie trzeba się przed tym U V chronić, ono i tak do nas, em, dociera.
Dokładnie.
Em, dodatkowo taki no, dość popularny przy wakacjach czynnik, czyli na przykład to, czy się spocimy, czy się nie spocimy, no bo wiadomo, jak się pocimy, to, to nasza skóra jest bardziej wilgotna, co też inaczej wpływa właśnie na odbijanie, pochłanianie, e, promieni U V.
Mhm. I teraz pytanie. To czemu nie ma S P F sto albo dwieście albo nie wiem, w ogóle Miliard.
Miliard. No bo nie istnieje stuprocentowa ochrona przed U V, no, no nie da się tego zrobić i S P F pięćdziesiąt to jest praktycznie maksimum, jakie jesteśmy w stanie w kosmetykach osiągnąć, chociaż zdarzają się kremy, które mają napis pięćdziesiąt plus.
Mm. Mhm. Są, no.
Em, problem polega jednak na tym, że według badań różnica między skutecznością kremów pięćdziesiąt a każdym następnym wyższym filtrem jest naprawdę minimalna i praktycznie, e, niezauważalna.
Mhm.
Plus dodatkowo tu dochodzi jeszcze, mm, właśnie jeden czynnik, w związku z czym właśnie Unia Europejska wprowadziła nakaz, e, żeby oznaczać te filtry pięćdziesiąt plus, a nie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto.
Dziesiąt, tak.
Dlatego, że właśnie przez to, że wiele osób myśli, że jest to jakiś procent ochrony, no to po prostu napis S P F sto może wprowadzać konsumentów w błąd, dlatego że myślą nagle, że mają stuprocentową ochronę, em, przed promieniowaniem.
Mhm. A nie mają.
Ale odpowiadając na Twoje pytanie, jest krem S P F sto. Natomiast jest to już wyrób medyczny i możemy go dostać w aptece, na receptę, w bardzo, y, mocno określonych warunkach, kiedy mamy jakieś poważne choroby skórne, no to zdarzają się takie kremy.
Mm.
Natomiast raczej mówimy tutaj o popularnych kremach, łatwo dostępnych w każdej drogerii, a nie już o wyrobach medycznych.
Tak. Tak. I wiecie, tak naprawdę ostatecznie to nie ma za bardzo znaczenia, jak silny S P F posiadamy, tylko jak często go aplikujemy, bo ważne jest, żeby aplikować go regularnie i go uzupełniać. I nie popełniać takiego błędu jak ja, yy, sobie gaslightowałam samą siebie na początku studiów, kiedy zaczęło to być bardzo modne, żeby w takiej codziennej pielęgnacji na co dzień używać S P F-u rano, na przykład, co nie, przed makijażem czy czymś.
Mhm.
Ja nakładałam go, no tylko potem nie aplikowałam go ponownie w trakcie dnia. Więc jaki to miało sens? Praktycznie żaden. Wiadomo, lepsze to niż nic. Tylko pamiętajcie, żeby go aplikować potem znowu, bo tak to, to nie ma sensu.
Mm, dokładnie, no jednak nie ma magicznego kremu, który by działał cały czas, tak.
Ale krem S P F kremowi S P F nierówny, ponieważ rodzaje kremów mamy różne.
E, owszem, i na rynku znajdziemy głównie dwa rodzaje produktów. Pierwszym z nich są kremy, które zawierają filtry chemiczne. E, są to składniki mineralne, które swoim działaniem przypominają melaninę, czyli nasz naturalny pigment, który występuje w skórze i on ma za zadanie chronić nas przed U V, no tylko że niestety jest mało skuteczny, dlatego potrzebuje dodatkowego wsparcia właśnie w postaci, e, filtra chemicznego. Takie kremy wchłaniają się znacznie głębiej w naszą skórę i te składniki przenikają znacznie głębiej i one pochłaniają promieniowanie U V. Następnie przekształcają tą energię w energię cieplną, czyli jeżeli posmarujecie się kremem z filtrem i po chwili po na słonku jesteście ciepli, to znaczy, że macie filtr chem-, chemiczny, ale naprawdę one są One są świetne, działają jak gąbka, natomiast nie są, nie są to raczej delikatne produkty, bo one jednak się bardzo mocno wchłaniają w naszą skórę.
Mhm. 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 Tak, dlatego mam jeszcze drugi rodzaj filtrów. Są to filtry fizyczne, które z kolei tworzą na naszej powierzchni naszej skóry taką po prostu barierę ochronną, która od, odbija i rozprasza promieniowanie U V. Trochę tak jakbyście sobie, nie wiem, posmarowali lusterkiem <laughs> skórę, która po prostu potem będzie wszystko odbijać. E, są to przeważnie mm, te wszystkie kremy, które dla niektórych jest to bardzo irytujące, ja na przykład tego nie lubię, to są te kremy, które pozostawiają taki film, taką, taką, taką warstwę białawą, że jak sobie zrobicie świeżą super opaleniznę po prostu gdzieś na południu Europy i już jesteście tacy piękni, smugnięci słońcem, to potem macie białe plamy.
Mhm. A najgorzej jak wejdziesz z tym kremem do wody i te białe plamy zaczynają tworzyć takie <laughs> dzikie wzory na ciele.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. Generalnie w tych mm, kremach zazwyczaj mamy dwutlenek y, tytanu, tlenek cynku i tak jak już Ewa mówiła, y, w przypadku tych filtrów chemicznych one są dosyć mocne, są trudne, jeżeli ma się skórę wrażliwą, a te fizyczne są właśnie fajniejsze troszkę dla osób, które tą skórę mają wrażliwą, ponieważ są po prostu delikatniejsze.
Mhm. Czyli do, od, do wyboru, do koloru, każdy znajdzie coś dla siebie, więc nie ma sensu bronić się rękami i nogami przed tymi kremami e, z filtrem. E, chociaż w dzieciństwie naprawdę nienawidziłam tego, jak wiesz, ja tu karkołomnie pracuję, nad, idę dokładnie po to, żeby zakopać moją młodszą siostrę w tej dziurze w piasku i nagle moja mama z zegarkiem po prostu woła, minęły dwie godziny, trzeba zaaplikować krem z filtrem ponownie.
Tak? Kopiesz największą dziurę na plaży, no. Mm. No.
Po prostu najgorsze, co mogło się zdarzyć.
Ale to dla, dla mnie najgorsze było to czekanie po tym, kiedy miałaś i nie, mo- nie możesz wejść do wody.
Nie możesz wejść do wody i jeszcze ja byłam takim bardzo wybrednym dzieckiem i nienawidziłam, jak mama mnie posm- posmarowała y, kremem z filtrem na plaży i na przykład ja sobie siadłam na kocyku, na którym było trochę piasku i ja po prostu...
No. O, no.
A najgorzej, jak mama miała trochę piasku na rękach i jak mi smarowała tak.
I ci smarowała, i ci robiła peeling.
Tak.
No.
A teraz płacę kosmetyczce, jak idę na peeling.
Za peeling. <laughs>
A jak to jest z tą teorią, że jak już się trochę opalimy na początku wakacji, to potem nas, nas już słońce na pewno nie poparzy, już jesteśmy odporni.
Bo faktycznie jest taka teoria, jakby ja to słyszałam strasznie dużo razy w swoim życiu.
Mhm.
Mega dużo razy w swoim życiu. I to jest kompletnie nieprawda, bo to nie działa. Bo faktycznie nasza opalenizna to jest totalnie normalna reakcja obronna naszego organizmu na promieniowanie U V.
Opalamy się, nasz y, organizm produkuje więcej melaniny, ona mm, nadaje naszej skórze ciemniejszą barwę i pochłania U V. No tylko to jest, słuchajcie, nadal za mało.
No dokładnie, no ale dobra. Dalej jakby dążymy do tego, że wiemy już, nie polecamy się opalać intensywnie, nie jest to fajne bez kremu z filtrem, no ale chcielibyśmy no, na plaży po prostu nie wyglądać jak dwie smutne, blade parówki, <laughs> tylko jednak byśmy chcieli, wiesz, popisać się tą wakacyjną e, opalenizną.
<laughs> No tak, no tak.
E, no i, i mamy rozwiązanie, jakim jest solarium.
No tak. Tylko że solarium to jest najgorszy pomysł niestety. I mówię niestety, ponieważ muszę się do czegoś przyznać. Ja byłam na solarium parę razy. I to na, i ja, bo ja nie rozumiałam w ogóle, o co ludziom chodzi z tym solarium. Przecież to jest najgłupsza rzecz na świecie. I ja poszłam parę razy na solarium, chyba trzy razy byłam.
Hmm.
I ja rozumiem, dlaczego ludzie się od tego uzależniają. Jest w tym coś naprawdę strasznie przyjemnego.
Ale będziesz miała zmarszczki i raka skóry.
No wiem, ja byłam, ja słuchaj, to było lata temu przed moją studniówką, nie chciałam być blada do mojej sukienki, to było w środku zimy,
No tak, no przecież to jest idealny okres, żeby być perfum.
żeby być opalonym, no tak. I to, i to było dobre, bo ja miałam ciemną sukienkę, faktycznie jakbym była blada, to bym wyglądała obrzydliwie w niej. Faktycznie może fajniej to wyglądało, tylko że pamiętajcie, że badania mówią, że opalając się na solarium przed trzydziestym piątym rokiem życia, zwiększamy sobie ryzyko czerniaka o siedemdziesiąt pięć procent. To jest strasznie dużo, ponieważ po, w trakcie, jak leżycie w tym łóżku na solarium, w tym takim po prostu sarkofagu, <laughs> który się zamyka, to jesteście bezpośrednio y, narażeni na promieniowanie U V, po prostu w czystej postaci, na własne życzenie. I ja wiem, że to jest przyjemne, ja wiem, że leci fajna muzyczka i ja wiem, że jeszcze się klika, żeby ci taki wiaterek z ładnym zapaszkiem. No to jest naprawdę super. Jeszcze w zimę, jak w Polsce nie ma słońca przez większość czasu, jesteś taki, nie jesteś w ogóle nasłoneczniony, jest ciemno, jest obrzydliwie, jest plucha i tak dalej. Idziesz na to solarium i ci ładnie pachnie, i ci świeci, jest jasno, jest przyjemnie. Ale nie, nie można tak robić. Nie można tak robić, to jest niebezpieczne.
Wiesz co, chyba wolę kupić bilety lotnicze na samolot i polecieć gdzieś na weekend, niż nabawić się raka skóry i zmarszczek.
No dobra, no. No okej, no.
Ale okej. No dobra, ale mamy jeszcze inne rozwiązanie. No bo mamy jeszcze opalanie natryskowe.
Tak, i ono jest bezpieczne. Tylko to opalanie to nie jest do końca opalanie. W sensie to opalanie <laughs> natryskowe jest, to jest po prostu barwnik. To jest barwnik D H A, który działa tylko na tą wierzchnią warstwę skóry.
Tak jak samoopalacz. Ale pamiętajcie, że to, że wy macie jakiś barwnik na skórze, to nie znaczy, że to nas jakkolwiek broni przed U V. Bo nie broni.
Nie, absolutnie nie. No ale dobra, jeżeli chcemy podbić, podsumujmy sobie. Jak chcemy podbić plażę w Międzyzdrojach i chcemy być pięknie opalani, no, opaleni, to opalanie natryskowe
Jest okej.
jest ok, ale dalej używajcie kremu z filtrem. Yy, samoopalacz jest ok, dalej używajcie kremu z filtrem co dwie godzinki i miodziobom.
Jest okej. I wszystko gra wtedy. Dobra, ale słuchajcie, musimy wrócić do naszego pytania, znaczy nie naszego, pytania naszego najwierniejszego fana z początku odcinka. Czyli co z tymi kremami, y, z filtrem w kosmosie?
W kosmosie nie ma atmosfery, tak? Tak jak wspomniałyśmy wcześniej, U V ma trzy spektra, A, B i C. My na Ziemi jesteśmy bezpieczni, no bo U V C jest zatrzymywane przez warstwę ozonową.
Tak.
Natomiast w kosmosie nie ma absolutnie niczego, co by blokowało promieniowanie U V. I promieniowanie U V w kosmosie jest ekstremalne, bo dostajemy koktajl wszystkich trzech możliwych spektrum i jakby po prostu, no, odpowiadając na pytanie, nie, nie musimy stosować kremów z filtrem w kosmosie.
Naraz.
Dlatego,
Nawet takiego, gdzie macie, nie wiem, S P F miliard, trylion, y, tysiąc, cokolwiek.
bo one i tak nic nie dadzą.
Wieją, dokładnie, to nic nie da.
No to, to i tak nic nie da. No, astronauci, aby móc na przykład wyjść z I C C, coś tam naprawić, e, mają specjalnie skonstruowane skafandry, które mają warstwy ochronne przed, e, promieniowaniem U V, przed promieniowaniem X i przed promieniowaniem gamma. E, skafandry NASA są pokryte materiałem, który odbija światło słoneczne w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, czyli astronauci są bezpieczne, bezpieczni. Jeżeli my byśmy mieli taki skafander, to też byśmy byli bezpieczni, no ale opalać się w tym to raczej średnio.
No, powiem szczerze, że szybko by się człowiek chyba opalił bez takiego kombinezonu.
Raczej spalił na wiór.
<laughs>
I to dosłownie w kilka sekund.